Dzień dobry, w drugim dniu wycieczki w Rudawach Janowickich. Noc była ciekawa, ale było całkiem przyjemnie. Także pora się pozbierać i ruszamy na dzień drugi. Zapraszam. Kolejny dzień na szlaku, kolejny dzień w Rudawach Janowickich. Poprzedni dzień był naprawdę pełen atrakcji. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to zachęcam Was, żeby zajrzeć właśnie tutaj i obejrzeć go najpierw. Teraz ruszamy w dalszą drogę. Drugi dzień, dzisiaj moc atrakcji. Przed nami zamek Bolczów, przed nami starościńskie skały i zobaczymy, gdzie dzisiaj jeszcze nogi nas poniosą. Także zapraszam na dzisiejszą wycieczkę, będzie na pewno dzisiaj wiele do oglądania. Pierwsze rozdroże na dzisiejszej trasie. Tutaj w tą stronę odbija niebieski szlak, który prowadzi na zamek i na Głaziska Janowickie. Tutaj odbija szlak, który zaprowadzi nas na skałę Piec i na starościńskie skały. Także wybieramy właśnie tą trasę. Poruszamy się cały czas ścieżką edukacyjno-przyrodniczą Janowice Bolczów, przygotowaną przez tutejsze nadleśnictwo. Także jeszcze parę minut i za chwilkę będziemy mogli pooglądać, jak wygląda skała Piec. Pierwsze miejsce bardzo popularne w tych stronach Rudaw Janowickich.
To skalny most, obok którego znajduje się skała Piec. Także chodźmy zobaczyć najpierw te atrakcje, a później ruszamy dalej na Starościńskie Skały. Jesteśmy na miejscu. Pierwsza atrakcja. Skalny most w Rudawach Janowickich. A zaraz obok, naprzeciwko mamy piękną skałę Piec z znajdującą się na szczycie ławeczką i drzewkiem. Są stamtąd naprawdę fajne widoki. Tutaj obok skały Piec drugi punkt widokowy, z którego świetnie widać całą skałę Piec. Więc jeżeli macie chwilę czasu, odbijcie ciut ze szlaku, wejdźcie na górę. Widoki fenomenalne. Także ruszamy na skałę Piec, a później czas wybrać się na Starościńskie Skały. Zostawiamy za sobą skałę Piec i skalny most. Ruszamy dalej, kolejny punkt na dzisiejszej trasie. Starościńskie Skały. Stamtąd rozpościerają się naprawdę fantastyczne widoki na Rudawy Janowickie, na Kotlinę Jeleniogórską. A przede wszystkim świetnie stamtąd również widać dwa kolejne szczyty i jest to Krzyżna Góra i Sokolik. Także ruszamy dalej niebieskim szlakiem turystycznym i niedługo widzimy się na Starościńskich Skałach. Jesteśmy już na Starościńskich Skałach. Chodźmy zatem zobaczyć, jakie widoki nas tutaj czekają. Zapraszam.
Starościńskie skały. Tak wyglądają, takie piękne widoki można oglądać z tego miejsca. To co, pora kontynuować wędrówkę. Udajemy się dokładnie na tamte szczyty Sokolik i Krzyżna Góra. Szybko wracamy jeszcze na zielony szlak i zapomnieliśmy o zamku Bolczów. Także ruszamy zobaczyć jeszcze ten wspaniały zamek. Są to niestety już tylko ruiny, ale warto tam wejść, warto tam zejść. Tutaj mamy szlak, który prowadzi z Janowic i do Janowic Wielkich, a tu mamy podejście zielonym szlakiem na zamek Bolczów. Także ruszamy na zielony szlak, podchodzimy na zamek. Tak jak na zamek przystało, będzie tutaj troszeczkę pod górkę, no bo zamki budowano w końcu z myślą o obronie jakiegoś miejsca, a nie tylko po to, żeby służył później jako atrakcja turystyczna. Także troszeczkę podejścia przed nami, ale będzie na pewno co do zwiedzania.
I jestem już w Janowicach Wielkich. Pora zatem zakończyć dzisiejszą wycieczkę. Za nami około 20 km marszu. Zwiedziliśmy starościńskie skały, zwiedziliśmy Sokolik, zwiedziliśmy Krzyżną Górę. Było naprawdę mnóstwo atrakcji. W sumie przez 2 dni w Rudawach Janowickich przeszedłem ponad 50 km. Nocleg na Wołku był naprawdę wspaniały. Poranek z widokiem na góry to coś, co naprawdę trzeba przeżyć. Mam nadzieję, że wycieczka Ci się podobała. Jeżeli tak, to daj znać w komentarzu, co podobało Ci się najbardziej i zostaw łapkę w górę pod filmikiem. Dziękuję Ci jeszcze raz, że byłeś dzisiaj ze mną i do zobaczenia na kolejnej wycieczce. Cześć, do zobaczenia na szlaku.